No dzień dobry ludziska kochane. Witam was serdecznie na kolejnym Wilczym Szlaku. Nie macie pojęcia, jak się cieszę, wypowiadając tę tradycyjną formułkę moich filmów, bo ja miesiąc, miesiąc nie byłem w terenie. Jak pakowałem dzisiaj plecak, to cieszyłem się jak dziecko na Wigilię. Jestem bardzo silnie uzależniony od tego, żeby być w terenie. Tęskniłem za lasem, za górami, za górskimi potokami. Dlaczego tak długo? Na wszystkie pytania Wam odpowiem. Na razie ruszam na szlak. Jest chłodny, niedzielny poranek, jest naprawdę zimno. Jak wyjeżdżałem, to padało. W tej chwili pogoda się przetarła, ale tam od strony Kinder Scout zbliżają się chmurki, według prognozy może padać. Skoro Kinder Scout, to już wiecie, że jesteśmy w moim ukochanym Peak District. Tak, i to w miejscu, które bardzo dobrze znacie, na przełęczy Węża, a więc na Snake Pass Woodland Car Park. Wszystko inne opowiem Wam już za chwilę. Ruszamy. Nie mam pojęcia dlaczego, ale w Anglii jest taka dziwna moda, która mnie strasznie wkurza. Taki zwyczaj, że właściciele psów, kiedy są na przykład, choćby, choćby tutaj, w jakimś miejscu na łonie przyrody i piesek się załatwi, zbierają kupy do worków. Bardzo dobrze do tego momentu, ale później zostawiają te kupy po prostu w lesie, czekając aż, nie wiem, jakieś służby przyjdą i posprzątają tutaj po nich. Człowieku, jeżeli już zadałeś sobie trud, co, za, za co chwała ci, że posprzątałeś te odchody, zabierz je ze sobą, wyrzuć do kosza, a nie zostawiaj tego w lesie. Naprawdę nie rozumiem.
Spójrzcie, miejsce cudowne, wręcz magiczne. Ale przez to, że jest bardzo blisko parking i przez to, że jest tak miłe dla oka, idealne miejscówki na biwaki, jest niestety dotknięte plagą takich weekendowych imprezowiczów, którzy wpadają tutaj z browarami. No nie ma w tym nic złego, ja też czasem sobie piję browarka, biwakując, ale ludzie traktują to jako miejsce, gdzie można się po prostu pobawić, poimprezować, zostawić po sobie cały bajzel i szybciutko wrócić do domu. Nie martwiąc się o to, że każde takie zostawienie śmieci psuje to miejsce. Jakieś dwa lata temu chyba brałem tutaj udział w akcji ze znajomymi z Facebooka w sprzątaniu tego zakątka. Nie pamiętam ile dokładnie, ale zebraliśmy tego całą hałdę. Mnóstwo śmieci. Już pomijam puszki, butelki, papiery, folie, ale nawet opony samochodowe się trafiały. Spójrzcie, jak pięknie. Ktoś, kto tutaj śmieci, jest dla mnie człowiekiem bez sumienia. Jest dla mnie syfilcem. Spójrzcie, co się tutaj porobiło. Potężne drzewa położone razem z korzeniami. Musiała przejść naprawdę potężna nawałnica. Mnóstwo olbrzymów powalonych. Jesteśmy w miejscu, które wcześniej w myślach wybrałem już sobie na dzisiejszy obiad. Muszę się tylko dostać na drugi brzeg. Okej, jestem na drugim brzegu. Udało mi się przejść po tym pniu. Nie mam tego nagranego, potrzebowałem obu rąk, a nie mam uchwytu, żeby kamerę założyć dzisiaj na głowę. Ale powiem wam z powrotem, chyba wracam tym brzegiem. Byłem dosłownie o ułamki sekund i milimetry od przymusowej kąpieli i upadku z tych, no nie wiem, dwóch met, dwóch i pół metra. Przejście po tym pniu nie jest jakimś wielkim wyczynem, tym bardziej, że jest się czego chwycić, ale cały wic polega na tym, że jest on mega, mega śliski po deszczu. <laughs> Jeździłem jak na łyżwach, ale jestem. Jestem na brzegu, który wybrałem sobie na dzisiejszy posiłek. Tutaj na tym pniu zaraz zmontuję moją kuchnię.
Tutaj już wisi mój plecak. Pięknie się stapia z pniem tego drzewa, z daleka go nie widać. A tutaj mamy taką, taki mini wodospad, taką, hmm, taki próg, z którego spada woda, z powalonym drzewem. No miejscówka przepiękna, wymarzona na niedzielny odpoczynek. Zaraz zrobię sobie kawę, a potem jedzenie. Patrzę w niebo, czy będzie padać, czy nie. Mam tarpa i nie wiem, czy go rozbijać. Szczerze mówiąc. Jeśli się bardzo pogorszy, to zdążę to zrobić. To są dwa węzły, dwa śledzie i mam schronienie, więc na razie go nie rozbijam. Ale jakby co, to będę działał. Bierzemy się za kawę. Znalazłem miejsce, gdzie ktoś tutaj obozował sobie bardzo fajnie zresztą, przyznaję. Tutaj miał ogień zabezpieczony, a tutaj miał coś w rodzaju szałasu. Pewnie było to pokryte gałęziami, pewnie już jakiś czas temu. Widać jeszcze resztki drobnych gałązek, więc pewnie było to przykryte. No i bardzo fajnie sobie tutaj obozował. Szkoda tylko, że e, tego sznurka po sobie nie sprzątnął, nie? Nie uważacie, że to szpeci? I tak już z tego nic nie ma, więc zaraz się tego pozbędziemy. No deszcz zbliża się w oczach, będzie padać. Szybciutko rozpiąłem tarpa, tak żeby się tylko pod nim schować i spokojnie sobie przygotować posiłek. Robi się ciemno dosłownie w oczach. Mój szybki obóz praktycznie gotowy. Tutaj mam siedzisko. Tutaj na takim ściętym na szczycie kamieniu będzie moja kuchnia. I zaraz wstawiamy wodę.
Woda na kawę już się gotuje. A ja mogę sobie chwilkę do Was porozmawiać teraz, pogadać z Wami. Bo tak jak mówiłem, dawno mnie nie słyszeliście. Miesiąc nie byłem w terenie. Dużo, dużo zmian w moim życiu. Króciutko Wam powiem, może od najważniejszej. Po półtora roku związku z Jessicą zdecydowaliśmy się zamieszkać razem. Mnie było łatwiej, więc przeprowadziłem się do Wakefield, gdzie obecnie mieszkam. Wynajęliśmy mieszkanie. No i rozpoczęło się szaleństwo związane z malowaniem, przeprowadzką, zakupem mebli, skręceniem ich, urządzeniem się. Zajęło nam to trochę czasu, jak się sami domyślacie. Ale mamy już wszystko ogarnięte, ja mam nową pracę, mieszkamy razem, jest super. Dziś Jessica pracuje, więc nie mogliśmy wyskoczyć razem. Ja wyskoczyłem sobie po prostu zjeść posiłek w terenie, pooddychać lasem, bo bardzo mi tego brakowało. Przy okazji robię dla Was taki krótki filmik. To pierwsza zmiana. O drugiej opowiem za chwilę, bo woda mi się gotuje. Mam już kawę, możemy mówić dalej. No więc, tak jak wspomniałem, zmieniłem miejsce zamieszkania. No i zmieniłem <laughs> sposób zamieszkania, bo nie mieszkam już sam. Druga sprawa, rozpoczęliśmy już ostre przygotowania do Kilimandżaro, bo tak naprawdę jutro jest dwudziesty pierwszy i to będzie dwa miesiące, równe dwa miesiące do wylotu do Afryki. Ruszamy na podbój Kilimandżaro, jak wiecie. dwudziestego pierwszego stycznia wylatujemy z Anglii, z Londynu. Postaram się zrobić taki krótki odcinek o tym, co nas czeka, jakie dystanse będziemy pokonywać, na jaką wysokość wchodzić, jakie są zagrożenia. Postaram się troszeczkę opowiedzieć o samym Kilimandżaro. No i co? Zaczęliśmy trening, tak, biegamy, chodzimy na siłownię. Oczywiście trochę nam w tym przeszkadzała przeprowadzka i remont, ale jak najbardziej jesteśmy już w cyklu treningowym, forma rośnie, więc w styczniu najwyższy szczyt Afryki. W lutym, jak tylko wrócimy, będziemy montować filmy. Myślę, że będzie przynajmniej kilka odcinków. Jeśli nam się uda, to po zejściu z Kilimandżaro w formie odpoczynku udajemy się na wyspę Zanzibar, która jest bardzo niedaleko, żeby odpocząć, żeby pozwiedzać, żeby nacieszyć się Afryką.
Ponieważ po przeprowadzce część rzeczy mam jeszcze na przechowaniu u mamy Jessiki, między innymi sprzęt bushcraftowy. Pakowałem się dzisiaj podjarany, tak jak mówię, jak dziecko. No i nie wszystko zabrałem. Nie zabrałem drewnianych sztućców, a będę smażył pierś z kurczaka. Potrzebuję czegoś do mieszania w patelni. Nie mogę tego zrobić metalowym widelcem, ani nożem. Dlatego będę sobie teraz strugał drewnianą łopatkę, taki mieszadełko do patelni. A druga sprawa, to co teraz oglądacie, to już jest nagrywane na telefonie, jak w dawnych, dobrych czasach Wilczego Szlaku. Cały sprzęt do nagrywania mojego GoPro było również ze sprzętem, z plecakami. Wziąłem to dzisiaj, patrzę, wszystkie baterie, również zapasowe, rozładowane po ostatniej wyprawie. Udało mi się jedną podładować w samochodzie w czasie drogi, ale niestety już się wyczerpała, więc teraz kręcę telefonem. Wyprawa na spontanie trochę dzisiaj. Okej, tak na szybko. Coś, czym da się pomieszać w patelni. Właśnie wykonałem. Bierzemy się za krojenie kurczaka. Tak, ja wiem, że ta deska nie jest bushcraftowa, bo jest z plastiku, a my nie lubimy plastik bombastic. Ale ma ten plus, że <laughs> jest mega lekka i zajmuje bardzo mało miejsca, więc pokroimy sobie pierś z kurczaka, sól, pieprz i mieszanka warzyw do tego, pajda chleba. I mamy szybki, na spontanie przygotowywany obiad.
Okej, obiad zjedzony, kurczak z warzywami na szybko, plus sól i pieprz, bardzo dobra sprawa. Ja już spakowałem w tym czasie obóz. Trochę mi przekropił deszczyk. Teraz przestało, więc się zawijam. Miejsce zostawiam czyste, bez żadnych śmieci. Tak jak widzieliście, puszkę po warzywach też zgniotłem, zabieram ze sobą. Butelkę po wodzie, wszystkie odpadki, nie zostawiamy nic w terenie, pamiętajcie. Żegnamy się z tym pięknym miejscem i ja ruszam na parking, wracam do domu. Pozdrawiam Was serdecznie, no i do zobaczenia wkrótce na jakiejś takiej poważniejszej wyprawie Wilczego Szlaku. Pomysły są, czekam tylko na moment, kiedy będę miał na to czas. Na razie.